Otwieram zestaw z kosmetykami z Revolution. Zawsze te zestawy się mega opłacają, ale co Wam powiem, wszystkie, które nagrałam, już się wyprzedały, natomiast nie wyprzedały się kalendarze adwentowe z Revolution, które otworzyłam, które są w ogóle teraz w super cenach, więc wrzucam Wam do nich linki, ponieważ pojawiły się aż 4. I w tym momencie, w którym oglądacie ten odcinek, pojawił się również drugi kalendarz adwentowy dzisiejszego dnia. I słuchajcie, to jest kalendarz, który zawsze chciałam mieć, więc zobaczcie koniecznie. I też jest na promie. Wrzucam Wam również linki teraz do super promocji, ponieważ jest dzień singla i są różne rabaty, na przykład kalendarz adwentowy z Fenty jest przeceniony aż 25%. W ogóle na tą markę nigdy nie wchodzą kody, a teraz jeszcze taki duży. To się nie zdarza. Kalendarze, które są objęte promocją, również wchodzi na nie kod rabatowy. Na przykład tutaj mamy NYXa, 24 pełnowymiarowe produkty, no i normalnie kosztował 400, a teraz 215. No dużo jest tych promocji w różnych sklepach, ale tak jak mówię, rozpisałam Wam to w opisie tego filmu, na przykład też Rituals jest i przeceniony, i na rabacie, lekko ponad 300, super cena. Więc linki do tych promocji, do tego zestawu, który dzisiaj otwieram, oraz do sweterka pięknego, który mam dzisiaj na sobie z takimi perełeczkami, znajdziecie w opisie filmu. Mamy tutaj świąteczną kolekcję z Revolution. Ten zestaw jest teraz na promocji. Normalnie kosztował 174 zł, a teraz można go kupić tylko za 115 zł. Słuchajcie, tutaj mamy kilka pięterek w tym zestawie, więc produktów znajdzie się kilkanaście. Oczywiście policzę później, ile wychodzi jeden kosmetyk średnio, ale spójrzcie, jakie słodkie opakowanie. Mamy tutaj słoik z żurawinką, a w niej, ale mi pazury do tego nawet pasują dzisiaj, znajduje się kosmetyk kolorowy i są to, słuchajcie, rozświetlacze. Pytacie mnie ostatnio, co ja mam za rozświetlenie, w szczególności na Instagramie chyba dobrze to widać, to ja używam rozświetlacza z Revolution, więc moim zdaniem to są jedne z lepszych rozświetlaczy, jakie używam. Mam tutaj złoty oraz taki z różową poświatą, ale jestem tak zakochana w tych opakowaniach Revolution, po prostu wymiata totalnie. Cranberry Jelly. Następny produkcik, który troszkę nam się tutaj zdradził, jest to gąbeczka. Ja bez tego totalnie nie wyobrażam sobie makijażu, idealnie nakłada podkład, korektor, ale wiecie co, chyba z Revolution to jeszcze nigdy nie miałam. Spójrzmy, co to za duża butelka. W ogóle przepiękny design tych kosmetyków. Zobaczcie, to jest jak buteleczka taka z mleczkiem i mamy tutaj migdałowy żel pod prysznic. To jest pojemność 200 ml, czyli jak najbardziej pełnowymiarowa, żadna próbka. No i wiecie co? Naprawdę super wyglądają te opakowania. Wszystko ładne i spójne. Ciekawi mnie, co tutaj jest. Wow! <laughs> Zobaczcie, mamy tutaj ciastka, pierniczka i on tutaj jeszcze pasami jest przypięty, żeby nam przypadkiem nie wyleciał nasz pasażer na gapę. To na pewno jeszcze są jakieś kosmetyki, ale ja widzę, tak jak wam mówiłam, że tu w środku, i to jeszcze bardzo dużo rzeczy. Wygląda bardziej makijażowo. Tutaj pierwsze początki to były pielęgnacyjne. Tutaj znalazła się taka urocza Pastylka czy też kula do kąpieli, ale zobaczcie w ogóle jaka duża i z tego bardzo się cieszę, ponieważ często te produkty są naprawdę miniaturowe. Następnie mamy tutaj chyba też coś pod prysznic? A nie, makijaż. Jest to żurawinowy, więc super, że dopasuje do kalendarza i że ten zapach uwielbiam, zapach żurawiny. Spray do utrwalania makijażu i uwaga, możecie to z bliska zobaczyć, że on ma takie złote drobiny, więc będzie dawał takie delikatne rozświetlenie, ale wiecie co? Tak delikatnie, delikatnie tutaj zajrzałam z tej strony i patrzcie, jakie piękności! Nie wierzę! Zakochałam się w tym zestawie, totalnie. Moje oko takich pięknych <laughs> rzeczy nie widziało. Jak tu są w środku jakieś kosmetyki, jakieś cienie, to aż żal będzie to wyrzucać. To jest takie piękne, zobaczcie, to w ogóle jest 3D wzór. Nie, nie, brak mi w ogóle słów. I myślę, że opadnie mi też kopara, jak to otworzę, aż trochę się boję. Ale piękne cienie. Takie bardzo nietypowe, zobaczcie, możemy tutaj zrobić coś takiego klasycznego, ale jak sobie dodamy ten fiolecik, zieleń czy turkus, to naprawdę będzie rewelacyjny makijaż. Przepiękne te cienie. I tutaj jest oczywiście lusterko. Ostatnio otwieram tą czekoladkę, zachwycaliście się, ale ja szczerze zachwycam się tym jeszcze bardziej. Nazwa palety to nic innego jak po prostu słodki pierniczek gingerbread. I zobaczmy, co będzie tutaj, bo to trochę jesieniarsko mi wygląda ta druga. Zakryłam drugą część, żebyście nie widzieli. Na początku przyjrzyjmy się opakowaniu. Widzę to jakieś ciasto dyniowe. Nie no, chyba mam ochotę zrobić dzisiaj coś z dyni. Akurat mam w domu pumpkin pie. Ciekawe, czy tak jak wygląd tej palety zewnętrzny, czy środek też będzie do tego nawiązywał. Oj, no na pewno. Choć te fiolety, no tak jak mówię, jesieniarsko, ale tutaj taka dyńka typowa. No to chyba jest moja ulubiona paleta. Przepiękne, bo ja uwielbiam, wiecie, błysk na całe oko nałożyć, a tutaj jest kilka takich kandydatów na całą powiekę. A, pire, w ogóle jakie nazwy tych cieni. Oczywiście jest, jak i w każdej palecie, lusterko. Hit! Jak pragnę zdrowia przez te zestawy, to ja chyba kiedyś padnę na zawał. Zobaczcie w ogóle, jakie to jest urocze! Czegoś takiego moje oczy nie widziały. Nie no, cuda. Odkrywajmy zatem kolejne rzeczy i tutaj widzę znowu jakieś owocki słodkie. Znajduje się tutaj nic innego jak żurawinowy błyszczyk do ust. Kolor przepiękny, choć prędzej bym powiedziała, że to jest, nie wiem, jakaś wiśnia, śliwka. Żurawina raczej kojarzy mi się z czymś jaśniejszym, ale ten komplecik piękności. I tak jak wam mówię, Te zestawy kosmetyczne są idealne na prezent dla jednej osoby to na pewno, ale na przykład na podział na kilka prezentów, no bo tu są pełnowymiarowe kosmetyki. Więc jeśli to jeszcze jest na dodatkowej promocji, to jak dla mnie to jest zawsze okazja życia z tego względu, że po prostu takie ceny rzadko się zdarzają kupując pojedynczo. I tutaj przepiękne pierniczkowe opakowanie. Znajduje się tutaj szmineczka w bardzo ładnym kolorze. Taki brudny róż. Uwielbiam takie odcienie. Świetna jest. I odcień nazywa się Gingerbread, czyli nie ma tutaj przypadków, jak zwykle mamy fajne komplety, więc szminka i paletka razem w zestawie idealnie wyglądają. I jeszcze mój piernik na paznokciu, nie no, to przypadek chyba nie jest. Patrzę, patrzę, co tutaj dalej i pudełeczko, jak widzicie, jest już puste, ale też jest jak najbardziej fajne, nie do wyrzucenia, z takimi wstążeczkami zamykane, więc się przyda. I tak się przedstawia cały zestaw. Bardzo fajnie, że mamy tutaj różnorodność, ponieważ jest coś do kąpieli, jest coś również do makijażu, ale przepiękna grafika, jeszcze raz to powtórzę. Więc podzieliłam sobie cenę, jaka jest za ten zestaw, czyli 115 zł. Na 9 sztuk wychodzi tutaj 12 zł 70 groszy. Ej, no to serio, taka paleta za 12,70? Gdzie kupisz w ogóle jakąkolwiek paletę dużą w takiej cenie, ale to jeszcze taką piękną. No, dla mnie hiciorek.
Więc jak zawsze bardzo ciekawi mnie Wasza opinia co do tego zestawu, dajcie koniecznie znać. Jak znajdziecie jakieś fajne zestawy, które chcecie, żebym otworzyła, to też piszcie. No i tutaj chcę się pokazać z moim asystentem pieskiem, który chciał Wam podziękować serdecznie za pomoc w uzbieraniu naklejek na paróweczkę, ulubioną zabaweczkę. <laughs> Dzięki. I do zobaczenia już w kolejnym filmie. Tu się wyświetlają Wam inne moje odcinki i obejrzyjcie ten dzisiejszy kalendarz, bo jest naprawdę super. Pa, pa.